Byli już wysyłani na wiele wyjątkowych operacji. Tym razem wezmą udział w misji, którą sami sobie wymyślili. Mila dla Sebastiana. Pod takim hasłem komandosi z Morskiej Jednostki Działań Specjalnych Formoza chcą zdobyć pieniądze na rehabilitację kolegi, byłego żołnierza. Ma im w tym pomóc bardzo długa kajakowa przeprawa przez Bałtyk. O męskiej, prawdziwej przyjaźni Anna Gonia.
To była długa droga z Gdyni do Kołobrzegu.
Masz pozdrowienia od chłopaków, od wszystkich tam, znajomych.
Wow, dziękuję.
Z takimi życzeniami i informacjami koledzy nie mogli dłużej czekać.
Cel główny to jest jakby poinformować Ciebie, że planujemy takie przedsięwzięcie dosyć ekstremalne, ale mające na celu pozyskanie funduszy dla Ciebie.
I jakbym chciał też z nimi płynąć.
Niestety Sebastian na razie nigdzie nie wypłynie, ale siłą walki o życie zaraża swoich kolegów. Jeszcze 2 lata temu był pełnym werwy i przebojowości żołnierzem jednostki wojskowej Formoza. Lubił sporty ekstremalne, był ratownikiem morskim, kochał też motory. Wypadek na zawsze zmienił jego życie.
Podobno wywróciłem się, uderzyłem w rów, przeleciałem około 42 metrów, uderzyłem potylicą w asfalt.
Przez pół roku był w śpiączce.
Musiano mnie nauczyć pić, jeść i mówić.
Z dnia na dzień dzięki codziennym ćwiczeniom jego stan się poprawia. Turnusy rehabilitacyjne są jednak kosztowne.
Koszt na przykład miesięcznego takiego pobytu może się wahać nawet do 18 tysięcy.
Stąd pomysł kolegów na zbiórkę funduszy dzięki ekstremalnej przeprawie przez Bałtyk.
Ile was płynie?
Zaplanowaliśmy 8, 4 kajaki dwuosobowe, a czas pokaże, jak to wyjdzie po treningach.
A na treningi mężczyźni przeznaczają codziennie tyle czasu, co Sebastian na rehabilitację. Pływają w specjalnych morskich kajakach treningowych, które są wolniejsze, ale bardziej bezpieczne niż te turystyczne. A to na morzu bardzo ważne.
Stan morza dzisiaj bardzo ładny, wiatr przyjemny, temperatura również sprzyja, aczkolwiek codziennie pogoda jest inna.
I to właśnie pogoda jest największym zagrożeniem wyprawy.
Za jakieś 2-3 tygodnie na pewno wypłyniemy już na otwarte morze i wtedy się przekonamy, z jakim żywiołem trzeba będzie się zmierzyć.
Wyprawa ma się rozpocząć w Gdyni 4 sierpnia. Wzdłuż wybrzeża śmiałkowie przepłyną do Jarosławca i tam odbiją na Bornholm. Po jego opłynięciu tą samą trasą powrót do Gdyni planowany na koniec sierpnia.
Treningi pozwalają nam dopasować to, co weźmiemy ze sobą. Patrzymy, ile mamy miejsca, sprawdzamy wszystko.
Do przebycia jest 400 mil morskich, czyli około 700 kilometrów. Codziennie zamierzają wiosłować kilkanaście godzin. Wierzą, że robią to jako pierwsi, a hojność sponsorów pozwoli Sebastianowi wrócić do normalności.
Czego wam życzyć?
Jak najwięcej złotówek <laughs> dla Sebastiana. No i żeby wrócić cało i zdrowo.
Dla magazynu Polska, Anna Gonia, Polsat News, Gdynia.
A na zakończenie sukces studentów Politechniki Śląskiej oraz ich elektrycznego bolidu. Polacy pokonali reprezentację takich gigantów jak Peugeot, Citroën czy Jaguar. Niektórych rywali nawet zdublowali. Z jedną z konstruktorek bolidu i jednocześnie jego kierowcą rozmawiał Przemysław Białkowski.
Jedną z autorek tego sukcesu jest Sara Makowska, która jest razem ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak długo przygotowywaliście ten projekt?
Zaczęliśmy pracę od października, czyli od początku semestru zimowego. Mieliśmy wtedy czas na zaprojektowanie i zbudowanie zupełnie nowego samochodu oraz modyfikację starego.
No dobrze, a co to jest za bolid tak naprawdę? Jaką rozwija prędkość? Ile waży? No bo takie informacje techniczne też są ciekawe tutaj.
Bolid waży około 70 kg. Jego maksymalna prędkość tak naprawdę zależy od przekładni, ponieważ na wyścigu byliśmy zmuszeni zmniejszyć przekładnię na rzecz większego przyspieszania. Na wyścigu osiągnęliśmy prędkość około 60 km na godzinę, a w Poznaniu prawie pod 70, także tak naprawdę to już jest jakaś tam poważniejsza prędkość.
Były trudne warunki, padał deszcz, było zimno, nawet został skrócony ten wyścig. No a czy był stres? Czy trudno się prowadzi taki samochód?
Taki samochód zupełnie inaczej się prowadzi niż zwykły samochód. Na torze też jest troszeczkę więcej emocji, bo nie jedziemy sami, jest tam więcej samochodów, cały czas się coś dzieje. Wiadomo, że wiele, wiele drużyn dublowaliśmy wiele razy, także to wyprzedzanie było tak naprawdę co chwilę. Jakieś autko się trzeba było wyprzedzić, gdzieś tam wyminąć, gdzieś tam się wcisnąć. Także na torze działo się dużo.
A czy wcisnąć się do tego bolidu łatwo?
Całkiem łatwo, tylko trzeba być odpowiednich rozmiarów.
No to pokażmy, jak się wsiada. No i co tutaj mamy w środku do obsługi?
W środku mamy tutaj dwa guziki gazu, mamy klakson i hamulce. Tyle mamy w kierownicy. Jest tam na desce rozdzielczej kilka guzików pozwalających sterować osiągami samochodu, napięciem prądu i tego typu rzeczami. Oraz mamy wyświetlacz, na którym widzimy wszystkie osiągi, to jak kierowca jedzie, widzimy prędkość, ile okrążeń pokonał i napięcie na akumulatorach.
Czuje się tą prędkość? Jest trochę strachu?
Na pewno jest to troszeczkę inaczej, bo tutaj leżymy 3 cm czy tam 7 cm nad ziemią i ta prędkość jest dużo bardziej odczuwalna niż w zwykłym samochodzie, ale strachu nie ma.
To czego życzyć wam na kolejny sezon? Pierwsze, drugie miejsce zdobyte.
Może trzecie? Od razu trzecie.
Są jakieś wyzwania, a może w końcu jakiś koncern, jakaś firma by się zainteresowała wami, bo przecież wygraliście z poważnymi markami, które sprzedają miliony samochodów.
No, miejmy nadzieję, że przyczynimy się do jakiegoś rozkręcenia tego biznesu branży automotive w Polsce i może to będzie jakieś tam natchnienie dla odpowiednich osób, które się tym po prostu zajmą.
I my dołączamy się do tych życzeń specjalnie dla magazynu Polska Sara Machowska, studentka czwartego roku Politechniki Śląskiej.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Następne relacje jutro o 22:15. O wydarzeniach, którymi Państwa zdaniem powinniśmy się zająć, prosimy pisać na adres polska@polsat.com.pl. A za chwilę informacje.
Na szczęście z NS Forex nie musisz się gimnastykować, żeby zarabiać. nsforex.pl. Najprostsza gra na walutach.
Teraz może wygrać każdy. Zainwestuj minimum 1000 i wygraj do 5000 zł nagrody na nsforex.pl.
Sprawdź nasze promocje u autoryzowanych dealerów Husqvarna.
Z Allegrą możesz w pełni cieszyć się naturą bez efektu senności. Allegra blokuje reakcję alergiczną i uwalnia cię od objawów na całe 24 godziny. Allegra zwalcza objawy alergii i nie usypia. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wierzymy, że jeśli miłość, to reakcja chemiczna. Chemia ma szansę sprawić, by świat stał się bardziej harmonijny. Dzięki chemii plastry lubią wodę. Rodziny mniej obawiają się rachunków za energię. Nawet samochody i centra miast lepiej się dogadują. Dlatego nie tylko produkujemy chemię, tworzymy chemię, która łączy. BASF, The Chemical Company.
Okay, we wrote this for a purpose to motivate you at this time. And get high, get money, get sex, get real. All in between. Oh yeah, this is stadium music, 50,000 at a time. Let's get right, let's get right, let's get right, okay. Okay, let's get right, let's get right, let's get right, okay. Okay. All the girls want.